Jej ciało znaleziono przypadkiem. Szczegóły napawają lękiem. Kim jest tajemnicza zmarła? Nie niepokojone przez nikogo, niezauważone, tkwiły w piwnicy kamienicy w Łodzi. Przypadek sprawił, że ktoś je odnalazł. To ciało kobiety. Zwłoki były niemal zmumifikowane. Kim jest tajemnicza zmarła? Śledczy mówią o swoich przypuszczeniach i napawających lękiem okolicznościach. Kamienica przy ulicy Wojska Polskiego w Łodzi nie wyróżnia się niczym szczególnym. To w piwnicy tegoż budynku znaleziono zmumifikowane ciało kobiety. Makabrycznego odkrycia dokonano dwudziestego dziewiątego października. Łódź. Ciało kobiety w kamienicy. Mieszkańcy łódzkiej kamienicy zgłaszali problemy z instalacją elektryczną. Administratorka budynku zeszła więc do piwnicy. To ona, kompletnym przypadkiem, odkryła ciało kobiety. Z naszych ustaleń wynika, że do tego momentu przez dłuższy czas nikt tam nie zaglądał. Żaden z mieszkańców nie poczuł też żadnego fetoru, bo ciało było mocno wysuszone i nie wydzielało w zasadzie żadnego zapachu, mówił portalowi se kropka p l prok. Paweł Jasiak z Prokuratury Okręgowej w Łodzi. Kim jest tajemnicza zmarła? Kim jest zmarła kobieta? Co doprowadziło do jej śmierci? Na odpowiedzi przyjdzie jeszcze poczekać. Według biegłych do zgonu mogło dojść na przełomie czerwca i lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wstępnie wykluczono udział osób trzecich. Na ciele kobiety nie znaleziono śladów przestępstwa. Przyczyna śmierci kobiety nie jest znana. Ciało było w zaawansowanym stanie rozkładu. Wiadomo, że kobieta nie mieszkała w kamienicy, w której ją znaleziono. Jej wiek wstępnie określono na około czterdzieści lat. Nie miała żadnych znaków szczególnych. Śledczy sprawdzają, czy tajemnicza zmarła to zaginiona mieszkanka innej dzielnicy Łodzi. Zlecono badania D N A.